Jeszcze tylko do końca czerwca można kręcić kilometry dla gminy Kozienice w ramach akcji Rowerowa Stolica Polski. Jest to ogólnopolski projekt, którego pomysłodawcą i organizatorem jest miasto Bydgoszcz. Gmina Kozienice przystąpiła do akcji po raz drugi. Projekt polega na organizacji rywalizacji rowerowej pomiędzy miastami i gminami w oparciu o dedykowaną akcji bezpłatną aplikację mobilną pod nazwą Aktywne Miasta. Mieszkańcy miast i gmin z całej Polski zbierają kilometry na rowerze. Każdy przejazd się liczy. Kilometry są zliczane, a wyniki przeliczane są proporcjonalnie do liczby mieszkańców, co pozwala mniejszym miejscowościom rywalizować na równi z dużymi miastami. Dołączenie do rywalizacji jest bardzo proste. Pobierz aplikację Aktywne Miasta, zarejestruj się i wybierz rywalizację dla gmin, wybierz gminę Kozienice, wsiadaj na rower i jedź. Dla zawodników i zawodniczek, którzy przejadą najwięcej kilometrów w naszej gminie, przewidziane są nagrody rzeczowe. Szczegóły znajdziecie na stronie www.aktywne.miasta.pl.